Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi planami czytelniczymi na jesień, na najbliższe miesiące jesienne, gdzie być może większość dnia to będzie słota, deszcz, plucha, szaruga, ciemno, zimno i ponuro. Same złe przymiotniki, jeśli chodzi o określenie jesieni. A być może wcale tak nie będzie, może będzie ciepło. Nieważne, jakkolwiek będzie, tak czy tak mam jakiś tam czytelniczy plan na ten najbliższy jesienny czas. Tradycyjnie mam tych książek 5. Taką sobie średnią przyjęłam do moich TBR-ów, bo wiem, że nie jestem w stanie przeczytać więcej w miesiącu niż 5 książek. To i tak jest potąd. Są wśród nich książki, które być może już gdzieś pokazywałam na Instagramie, na pewno, bo tu na kanale, no może niektóre, ale to zaraz zobaczycie sami. I jestem bardzo ciekawa, co Wy myślicie na temat tych książek, bo na pewno któreś z tych tytułów, które pokażę, czytaliście, więc będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie w komentarzach coś na temat tych książek i którą z nich szczególnie, szczególnie mi polecacie. To jest ten mój stosik. A to są te tytuły tak w dużym przybliżeniu. <laughs> Zaraz powiem o nich coś więcej. Sięgam po pierwszą z brzegu. I pierwsza z brzegu to Sarah Moss i Między falami. Dlaczego akurat ta książka? To jest książka, która na moich półkach jest już bardzo długo. Ja Sarę Moss kupiłam kiedyś i to od razu dwie jej książki. I całkiem niedawno zaczęłam czytać jedną z nich. Jeśli ją tu mam, to pokażę. O, jest. I to jest Nocne czuwanie i ja w zasadzie już tę książkę kończę. A, bo tutaj jestem w połowie, ale ja ją w zasadzie, no tę połowę przeczytałam o tak właśnie w tej wersji papierowej. Resztę doczytuję sobie w Legimi. I w zasadzie jestem, nie wiem, może jakieś 100 stron zostało mi do końca. I bardzo mi się ta książka podoba. Podoba mi się styl pisania tej autorki. Jest taki spokojny, zrównoważony. Historia Nocnego czuwania dotyczy pewnej kobiety, która wraz z mężem i rodziną mieszka na wyspie. No i w zasadzie jej głównym zajęciem jest zajmowanie się dziećmi, aczkolwiek ona ma dużo, dużo większe ambicje, cele, jakieś dążenia. Jest autorką książek, ona jest w trakcie pisania książki i no i to jakby jest dla niej bardzo, bardzo ważne. I czasami ma siebie za naprawdę złą matkę. A dodatkowo pewnego razu odkrywa w ogrodzie, w okolicach domu, w którym mieszkają na tej wyspie, odkrywa szkielet dziecka.
Więc jest tajemnica, jest dosyć tajemniczo faktycznie w tej książce. I zauroczyła mnie Sarah Moss tak bardzo, że stwierdziłam, że przeczytam sobie jej kolejną książkę, którą mam na półce, Między falami, aczkolwiek waham się pomiędzy tą książką, której powiem szczerze, nigdzie, no nie wiem, ja nie trafiłam nigdzie na jej recenzję, może akurat tak się zdarzyło. Jeśli przeczytaliście Między falami, to mi napiszcie. Tutaj w tym krótkim opisie z tyłu możemy przeczytać, że to jest książka o rodzicielskiej miłości, przytłaczającym lęku, chorobie i zdrowiu, o trudnej nastolatce i problemach małżeńskich. A dlaczego waham się pomiędzy tytułami? Bo zastanawiam się, czy przeczytać Między falami, czy przeczytać Ciche wody, czyli najnowszą powieść Sary Moss. Dajcie znać, co sądzicie. Dajcie znać, co mam wybrać. Między falami czy Ciche wody. Kolejna książka, która przyszła mi na myśl w momencie, kiedy patrzyłam sobie tak po półkach i wybierałam książki na jesień, to książka, którą też już kupiłam no spory, spory czas temu i bardzo chciałam ją przeczytać i <laughs> do tej pory tego nie zrobiłam. Ale parę osób mi ją polecało. I to jest Susza Neala Shustermana. Książka, która zbiera dobre opinie. To jest, ona gdzieś tam jest zaszeregowana w kategorii literatury młodzieżowej, ale myślę, że jak najbardziej można ją sobie przeczytać. I to jest książka z gatunku tych książek takich post-apo, to znaczy wydarzył się jakiś kataklizm i bohaterowie muszą sobie poradzić w świecie, który zastali, który stał się no, taki, a nie inny po jakiejś wielkiej katastrofie. Tutaj brakło wody. Tu brakuje wody wszędzie, w kranach, nie wiem, w morzach, w jeziorach i tak dalej. No i akcja dzieje się w Kalifornii, tak, i Kalifornię nawiedza najdotkliwsza od stuleci susza. No i zapewne będzie tu walka o przetrwanie, będzie tu no jakaś taka pewnie rozdzierająca serce, będą jakieś pewnie rozdzierające serce sceny wyboru pomiędzy czymś a czymś, tak mi się wydaje. No i pewnie będzie tak mocno, właśnie nie wiem, czy mocno przerysowany, a może wielce prawdopodobny świat, który pozbawiony jest wody. Myślę, że tak jakoś wkomponowałam się z tym tytułem na obecny czas poniekąd. Napiszcie, co Wy o tej książce sądzicie, czy ją przeczytaliście i czy mi ją polecacie i czy jest tak, no tak dobra, jak była ona przedstawiana gdziekolwiek na na portalach wszelkich księgarskich, książkowych czy Instagramie. Mam też ze sobą bardzo króciutką, bo zaledwie 150-stronicową książkę, którą otrzymałam całkiem niedawno od wydawnictwa Książkowe Klimaty. Za co bardzo dziękuję i bardzo też się cieszę na tę książkę, bo byłam jej ciekawa, bo jest to książka autorki mołdawsko-rumuńskiej. A jej nazwisko to Tatiana i na pewno nie jestem w stanie przeczytać tego nazwiska. Tatiana Tibulec. Lato, gdy mama miała zielone oczy. I to jest debiut tej rumuńskiej autorki. I tutaj autorka pokazuje nam miłość syna do matki. Tą bardzo silną więź, jaka nawiązuje się pomiędzy bohaterem, który wraz ze swoją matką wyrusza pewnego lata do Francji na wieś, zamiast pojechać z kolegami w zupełnie inne miejsce. No i jak bardzo początkowo z tego powodu jest niezadowolony, zły i zbuntowany i tak dalej, bo jest nastolatkiem. I jak bardzo to lato będzie dla niego ważne i jak bardzo będzie je rozpamiętywał przez już dorosłe swoje życie. Więc troszkę taka wspomnieniowa książka, być może posiada pewne aspekty psychologiczne. Nie wiem, bardzo dużo jest tutaj, to znaczy tak, mało jest dialogów, więcej jest takiego ciągłego tekstu, ale jakoś tak mam wrażenie, że to będzie taka rozczulająco, emocjonująca książka. No zobaczę. Też będę Was prosiła o to, żeby napisać, czy czytaliście tę książkę i jak Wy ją odebraliście. Ja na to wydawnictwo Książkowe Klimaty trafiłam jak zwykle gdzieś zupełnie przypadkowo, przeglądając jakieś tam wydawnictwa i książki w internecie. I stwierdziłam, że to wydawnictwo ma bardzo dobre tytuły. No i Książkowe Klimaty były tak uprzejme, że przysłały mi nie tylko tę książkę, ale jeszcze kilka innych, ale to jakie to książki, to już zobaczycie w book haulu, który w sumie też się szykuje, bo uzbierało mi się trochę książek, ale to jeszcze dajcie mi chwilę czasu. I kolejna książka, którą zostawiłam sobie na jesień, aczkolwiek <laughs> wydaje mi się, że to jest bardzo letnia książka, letnia, bo na lato. Ja ją w lecie dostałam od wydawnictwa Czwarta Strona, ale oczywiście nie zdążyłam jej przeczytać. I jakoś tak jestem przekonana, że będzie mi się dobrze czytało, bo znam inną książkę tej autorki, Taylor Jenkins Reid, i to jest Malibu płonie. Książka, która była wszędzie. Jest w sumie w dalszym ciągu, wszędzie ją widzę na Instagramie.
I nie tylko. A dlaczego wydaje mi się, że będzie dobra? Bo Siedmiu mężów Evelyn Hugo bardzo mi się podobała i Malibu płonie też prawdopodobnie będzie taką właśnie obyczajówką, aczkolwiek autorka ta ma to do siebie, że potrafi bardzo zainteresować fabułą i te fabuły nie są takie płytkie, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Tutaj w Malibu płonie mamy końcówkę lata, mamy w ogóle rok chyba 83. Tak, 83 rok i mamy takie środowisko młodych osób, które wyczekują na pewną imprezę, która ma mieć miejsce u bardzo takich osób, które no, tam w swoim środowisku cieszą się takim dużym poważaniem, w ogóle zainteresowaniem, są, no nie można powiedzieć, celebrytami. To jest trójka rodzeństwa, surferka, supermodelka, fotograf i też chyba surfer. No i oni urządzają w swoim domu w Malibu wielką imprezę. No i tam dochodzi do pewnych konfliktów, sytuacji, wskutek których ten dom płonie, czy on w ogóle całkowicie spłonie. No i tam wyjdą na jaw oczywiście jakieś zapewne rodzinno, jakieś, nie wiem, towarzyskie tajemnice. I wiecie co, ta książka przypomina mi trochę film, który kiedyś oglądałam na Netflixie i to był, na pewno wiecie, o czym mówię. To był film pod tytułem Linia. Zabijcie mnie, nie pamiętam teraz, ja sobie to sprawdzę. Ja sobie to sprawdzę i gdzieś tu zamieszczę ten tytuł tego filmu. A jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. Ale wiecie, co mi się wydaje, że dlatego te książki tej właśnie autorki są tak bardzo dobre, bo przeczytałam, że zanim ona zaczęła pisać książki, ona była mocno związana z branżą filmową. Dlatego te książki czyta się tak dobrze, bo one są w zasadzie gotowym filmowym scenariuszem. Być może tu tkwi cała tajemnica. I słuchajcie, ostatnia książka, której jestem bardzo ciekawa. Ostatnia książka, o której opowiadałam Wam ostatnio na moim Instagramie. Jeśli ktoś z Was śledzi mnie na Instagramie, no to będzie wiedział. I w tym momencie będę Was również bardzo prosiła o opinię na temat tej książki. To jest Radek Rak i Jagla.
No, a dlaczego ta książka jest dla mnie tak jakoś ważna? Dlatego, że to będzie moja bardzo poważna próba przeczytania fantastyki. Chociaż osoby, które tę książkę przeczytały, twierdzą, że to nie jest taka fantastyka, fantastyka do końca, że no, tu są pewne elementy nie do końca też przypisane temu właśnie gatunkowi. Sam autor powiedział, że dobrze się przy tej książce bawił przy pisaniu tej książki. I wszystkie opinie, które czytałam na temat tej książki, także te, które słyszałam, są bardzo dobre. Ale co mnie jeszcze skusiło? Skusiło mnie to, że bardzo często były to opinie osób, które, no jak twierdzą, nigdy fantastyki nie czytały. Bo im się po prostu takie książki nie podobały. Bo wymyślone światy, bo wymyśleni bardzo bohaterowie, tacy nierealistyczni, nierealni, dziwni. Ale po przeczytaniu Agli, no, przepadły te osoby. Stwierdziły, że no to jest to, że być może takiej fantastyki całe życie szukali. I co, ja w tym momencie, to muszę się przyznać, jestem po przeczytaniu 53 stron. Niewiele. I też z tego, co pisaliście mi na Instagramie, to jest też taki początek, który wymaga pewnego przyzwyczajenia się do tego stylu, do tego świata przedstawionego, do fabuły i że w pewnym momencie powinna zaskoczyć, że trzeba przejść te ileś tam stron, żeby w to wejść. No a jeśli jakby od początku to nie idzie, no to być może, nie wiem, lepiej odłożyć tę książkę. Napiszcie, co wy sądzicie na temat Agli. Ja jestem również zauroczona samą postacią autora Radka Raka, bo też w sumie świeżo po spotkaniu autorskim właśnie z nim jestem. I no jakoś mi tak mnie ujął swoją postawą i o tym, jak pięknie o książkach opowiadał, o literaturze w ogóle. I sam w sumie Aglę chwalił i twierdził, że jest to książka inna niż dotychczas, inna niż wszystkie te, które napisał do tej pory. Jak wiecie, za baśń o wężowym sercu trzymał nagrodę literacką Nikę. Tak więc jeśli możecie, to napiszcie mi jeszcze raz, bo na Instagramie pisaliście mi dużo komentarzy na temat tej książki, ale napiszcie też tutaj, czy mieliście tak samo, czy przekonaliście się do niej, Czy raczej była dla Was nie do końca skrojona, nie do końca pod Was ta książka. No ale ja jakoś tak sobie postawiłam za cel przeczytanie właśnie Ugly. A nie jest to cieniutka książka, a jest tak w ogóle pięknie wydana, taką ma wyklejkę. A, jeszcze Wam pokażę, jaki piękny dostałam autograf z odręcznymi rysunkami, z motylkiem i żuczkiem. Tak więc to są moje książki na jesienne wieczory. Ja myślę, że może ten zestaw trochę się zmienić w trakcie trwania jesieni, bo wiecie, że tak często bywa, że to się zmienia. No jeśli tak, to śledźcie mój Instagram, to tam zawsze na bieżąco, chyba raczej na bieżąco pokazuję, co czytam. No i właśnie jeśli macie ochotę zerknąć, co czytam i co u mnie może słychać, to <laughs> zaglądajcie sobie na mój Instagram. Tam w stories i w postach relacjonuję to, co czytam i to, co dostanę, co sobie kupię. Oczywiście o książkach mówię i to, co robię w wolnym czasie też, więc możecie sobie podglądnąć. Zaglądajcie oczywiście do moich poprzednich filmów, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę, no i subskrybujcie. Przybywa Was tak pomaleńku, pomaleńku coraz więcej, także będę się cieszyła bardzo, jeśli będzie Was coraz więcej. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!